Jestem teraz bardzo niewyjściowa. I nawet nie wiem, co powiedzieć. O. Dziękuję wam wszystkim bardzo za wsparcie, za to, że tu <laughs> jesteście. Mówię, jakbym odchodziła, ale... O, jesteśmy w drodze na kampy, nie mogę się doczekać już, aż was przytulam i wam podziękuję za to. Uff, kocham was bardzo. Nałożę sobie jakiś filtr, żeby <laughs> jakkolwiek wyglądać. Mam nadzieję, że zdjęcie wam się podoba. Powstawało długo, długo i dużo osób było zaangażowanych i jest tam cały mój sukces namalowany na tym zdjęciu. Jest dużo symboli, także zgadujcie w komentarzach, co znaczą te symbole i jeszcze raz dziękuję.